Dzień dobry, za chwilę będę rozmawiał z Kamilą Ferenc, prawniczką i aktywistką z Fundacji na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny FEDERA i Fundacji Przeciw Kulturze Gwałtu o prawach kobiet. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Wkrótce wybory parlamentarne. Jaki program powinny przedstawić ugrupowania opozycyjne, którym zależy na prawach kobiet?
Myślę, że powinny wprost opowiedzieć się za liberalizacją prawa antyaborcyjnego, czyli po prostu rozszerzeniem możliwości przerywania ciąży i dostępu do przerywania ciąży w ramach publicznej opieki zdrowotnej w Polsce. Powinny też kłaść nacisk na dekryminalizację aborcji, polepszenie dostępu do antykoncepcji, czyli zwiększenie skali refundacji tej antykoncepcji, zapewnienie realnej edukacji seksualnej, dopasowanej do wieku, ale rzeczywiście dostępnej dla młodzieży, zapewnienie realnego przestrzegania standardów opieki okołoporodowej. Być może także krajowy program refundacji programu in vitro. Tutaj można wymieniać i wymieniać, natomiast myślę, że potrzebne są jasne deklaracje, nie tylko dotyczące ogólnej troski o prawa kobiet, ale właśnie takich konkretnych rozwiązań, które przedstawiłam, a które jeszcze pewnie można mnożyć. Natomiast te postulaty są już tak naprawdę przez organizacje feministyczne sformułowane, wystarczy je tylko wpisać do programów.
A właśnie, jeżeli chodzi o wpisanie tych postulatów, które pani wymieniła do programów, to czy nie obawia się pani, że będzie odpowiednia wola polityczna ze strony ugrupowań, czy też ze strony liderów politycznych, które obecnie są w opozycji? I tutaj zacytowałbym profesor Renatę Mieńkowską-Norkiene, mianowicie fakt, że liderzy poszczególnych ugrupowań opozycyjnych są konserwatywni w porównaniu z społeczeństwem właśnie i zadałbym takie pytanie, czy będzie odpowiednia wola polityczna, żeby takie zmiany w prawie przeprowadzić?
Niestety cały czas jestem sceptyczna co do tego. I tak, żywię takie obawy, że brakuje woli politycznej. W zasadzie jest tylko jedno ugrupowanie polityczne, jest to Lewica. No tutaj oczywiście różne nazwy można wymieniać, ale nie będę może się rozdrabniać, tak to jest Partia Razem czy Nowa Lewica, co do których nie mam wątpliwości, że taki program by zrealizowały, bo tak deklarują to, ale też aktywnie uczestniczą w próbach zmiany prawa od wielu lat. Natomiast co do pozostałych ugrupowań politycznych, tak, mam duże wątpliwości, że nawet jeżeli takie deklaracje się pojawią, to będą to tylko puste obietnice wyborcze. Jeszcze nie miałyśmy szansy, inaczej, miałyśmy szansę powiedzieć sprawdzam i wtedy pewne partie, które były u władzy, się nie sprawdziły.
Natomiast gdybyśmy miały powiedzieć sprawdzam raz jeszcze po ewentualnie wygranych przez opozycję wyborach, nie mam pewności co do tego, czy ten test zostanie przez nową władzę pozytywnie zdany. Niestety podpisuję się pod tymi słowami, politycy, również politycy opozycyjni w większości są dużo bardziej konserwatywni niż społeczeństwo, co jest przykre, bo ignorują tak naprawdę sondaże społeczne, ale też <clears throat> wpisują się w takie błędne koło, to znaczy zakładają, że społeczeństwo jest konserwatywne, więc oni muszą odpowiedzieć na ten rodzaj <clears throat> klimatu politycznego. Sami deklarują się jako konserwatywni, tak formułują postulaty, nie spełniają tak naprawdę realnych potrzeb społecznych, ale też utwierdzają w tych mainstreamowym dyskursie, utwierdzają nas wszystkich, że właśnie taka jest wola Polek i Polaków, co nie jest prawdą. I czas przełamać to błędne koło.
Właśnie też nawiązując do mojego poprzedniego pytania, co w takiej sytuacji może zrobić społeczeństwo i też takie fundacje prokobiece jak fundacja, w której pani współpracuje?
No myślę, że w roku wyborczym to jest po prostu presja wyborcza, zadawanie pytań podczas spotkań z wyborcami, zadawanie pytań no, za pośrednictwem różnych kampanii, tak, jakichś kompasów politycznych, jakichś deklaracji czy formularzy do wypełnienia dla kandydatów i kandydatek, robienie swego rodzaju no, takich biogramów kandydatów i kandydatek, w których właśnie będzie jasna odpowiedź, za czym się konkretna osoba opowiada i czy zagłosowałaby za konkretnym rozwiązaniem. Natomiast to, co musi się wydarzyć, to bardzo właśnie konkretne, specyficzne sformułowanie, precyzyjne sformułowanie tych oczekiwań, czyli nie tylko o poprawa losu kobiet, tylko rzeczywiście jakiś rodzaj rozwiązania prawnego, który lukę płacową na przykład mógłby zniwelować, opowiedzenie się za konkretnie sformułowaną nowelizacją prawa antyaborcyjnego, tak? Czyli całkowitą zmianą tej ustawy. I tutaj należy oczekiwać także precyzyjnych odpowiedzi. Czy aborcja do 12 tygodnia bez pytania pacjentki o powód, tak czy nie, bez światłocienia. I myślę, że to jest jakiś sposób na to, żeby też no, zweryfikować pewne kwestie, ale też pokazać, czego społeczeństwo oczekuje. Co więcej, ja myślę, że ta presja już trochę działa. Pytanie tylko, czy działa właśnie, przekuwa się wyłącznie na deklarację, czy przekuwa się na realną zmianę myślenia o programach i o tym, jak te programy trzeba realizować i czego naprawdę chce społeczeństwo. Sondaże są jednoznaczne. 70% badanych w niedawnym sondażu bodajże Ipsos dla OKO.press jest za zmianą prawa antyaborcyjnego właśnie w kierunku dopuszczalności aborcji w publicznym systemie opieki zdrowotnej do 12 tygodnia ciąży bez konieczności wykazywania, jaka jest sytuacja osoby, która tę ciążę chce przerwać. No to jest jednoznaczny sygnał. No, politycy po prostu muszą go wziąć pod uwagę. My też jako organizacja pozarządowa mamy zamiar taki rodzaj dopytywania kandydatów i kandydatek w roku wyborczym przeprowadzić.
Czy nie obawia się Pani, że kolejnych zmian w prawie, które jeszcze bardziej mogą utrudnić życie Polkom?
Zapewne pan redaktor pyta o projekt Kai Godek dotyczący zakazu czy karania za informowanie o sposobach przerwania ciąży, o możliwościach.
Tak.
Mówiąc szczerze, no Sejm musi się zająć tym projektem. Takie są wymogi prawne związane z tym, że jest to projekt inicjatywy obywatelskiej. Natomiast nie sądzę, żeby w roku wyborczym koalicja rządząca zdecydowała się na wprowadzenie tego prawa.
Dlaczego?
Ponieważ to koszty społeczne, ale też koszty takie symboliczne byłyby zbyt duże. I widziałyśmy już protesty po wyroku czy pseudowyroku Trybunału Konstytucyjnego z 2020 roku dotyczącego aborcji. Myślę, że rząd też je widział i wyciągnął wnioski. Społeczeństwo nie przejdzie już obojętnie wobec kolejnych prób, tak naprawdę ingerencji w ich życie prywatne i narzucania jakiegoś światopoglądu przez polityków, którzy tak naprawdę w sytuacji podbramkowej, na przykład potrzeby dostępu do aborcji, sobie poradzą i z tej aborcji skorzystają, natomiast odbierają te szanse obywatelom i obywatelkom, w ogóle mieszkankom Polski, bo teraz duży procent stanowią uchodźczynie z Ukrainy, które też no, tracą na tym, że polskie prawo dotyczące przerywania ciąży jest tak restrykcyjne, jest dużo bardziej restrykcyjne niż to, które funkcjonuje czy obowiązuje w Ukrainie.
Wszedłbym może tutaj w drobną polemikę, mianowicie zaraz po uchwaleniu, ogłoszeniu wyroku Trybunału Konstytucyjnego w 2020 Mianowicie, czy nie ma Pani wrażenia, może to jest moje mylne wrażenie, że zaraz po tym uchwaleniu wyroku Trybunału Konstytucyjnego właśnie w 2020 roku, de facto społeczeństwo właśnie przyzwyczaiło się do obecnej sytuacji, właśnie czy Zjednoczona Prawica może nie brać tego pod uwagę i właśnie zrobić kolejny krok w celu odbierania praw kobietom i ograniczeniu tych praw?
To znaczy to, że nie ma stałych protestów społecznych, to nie znaczy, że gdzieś tam podskórnie tak, nie rezonuje pewna złość w stosunku do rządzących, że nie ma pewnego rodzaju frustracji, ale też większej świadomości. Ja myślę, że ten proces właśnie, który w świadomości społecznej się zadział po październiku 2020, no on już jest nieodwracalny i ja wtedy zauważyłam bardzo silną zmianę społeczną, mianowicie społeczeństwo zrozumiało, że są takie sfery dotyczące prywatności i intymności, w których musi być zapewniona, zagwarantowana, realnie zagwarantowana przestrzeń wolności, bo jeżeli jest to sfera reglamentowana zakazami, nakazami, w tym wypadku prawa karnego, to bardzo łatwo jest rządzącym potem ten kurek jeszcze bardziej dokręcić. I tak się stało w przypadku aborcji. Te resztki praw, które mieliśmy, które miałyśmy, zostały odebrane. Tylko że to nie jest być może temat codzienny, niecodziennie protestujemy, to nie znaczy, że ta zmiana nie postępuje i że nie jest ciągle obecna i że nie przekuwa się na poglądy i być może nie przekuje się na wybory społeczne. No to też widać już w wspomnianych przeze mnie sondażach. I ja myślę też, że charakterystyczne dla polskiego społeczeństwa jest to, że potrzebuje jakiegoś punktu zapalnego i wtedy się aktywizuje. Ostatnio coraz częściej. I taka w ogóle jest dynamika, mam wrażenie, protestów społecznych, że one w pewnym momencie wygasają i owszem, częściowo przyzwyczajamy się do nowej rzeczywistości, musimy sobie w niej poradzić. To jest zagrożenie, że nawet paradoksalnie zagrożeniem jest to, że funkcjonują organizacje i kolektywy feministyczne, które pomagają w zyskaniu czy w odzyskaniu tego dostępu do aborcji, tak? Między innymi FEDERA, Fundacja na Rzecz Kobiet Planowania Rodziny, która aktywnie działa, żeby żadna osoba, która tej aborcji potrzebuje, nie została bez pomocy. I to może sprawić, że rzeczywiście społeczeństwo przyzwyczai się do takiego państwa w państwie, do przerzucenia tych zadań państwa na trzeci sektor, na organizacje pozarządowe. Natomiast wciąż wierzę, że Że jednak ta normalizacja i to przyzwyczajenie nie pozwoli zapomnieć społeczeństwu, jak duży to jest koszt, bo jednak to, że organizacje pozarządowe czy oddolne kolektywy pomagają, to nie znaczy, że ten dostęp do aborcji jest łatwy, prosty i z poszanowaniem godności dzisiaj. To cały czas jest walka i ta walka, ja ją obserwuję codziennie, ona powoduje jakiś rodzaj upokorzenia po stronie mieszkanek, mieszkańców Polski, takiego poczucia, że państwo spycha je na margines, że państwo przymyka oko na to, że te aborcje się odbywają w Polsce czy za granicą, ale jednocześnie każe tym ludziom płacić cenę, no właśnie, ogromnego stresu, cierpienia, niepewności. No to jest odzieranie ludzi z godności, dlatego też my składamy skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, żeby właśnie wykazać, że to jest łamanie praw człowieka, doprowadzanie przymusem państwowym, właśnie takim, a nie innym kształtem prawa i praktyki stosowania tego prawa, to jest wpędzanie obywateli i obywatelek właśnie w sytuację totalnego upokorzenia, odarcia z godności i nieludzkiego, poniżającego traktowania. Więc myślę, że tego nie da się tak łatwo zapomnieć i wymazać i że to w pewnym momencie no, zostanie przypomniane i się uaktywni.
I właśnie
Więc ja jestem w tej kwestii optymistką.
tutaj bym się zatrzymał przy tej świadomości, o której pani powiedziała, mianowicie czy tę świadomość uda się przekuć w coś stałego, jeżeli chodzi o świadomość społeczną, mianowicie, że społeczeństwo będzie świadome, że prawa kobiet to również są prawa człowieka.
Mocno pracujemy nad tym. Myślę, że to się uda, ale to jest rzeczywiście długi proces. To jest długi proces. Co więcej, jak już jesteśmy przy temacie wyborczym, to też nie jest tak, że ja jestem w pełni przekonana, że stosunek społeczeństwa do aborcji i też ta chęć zmiany prawa, ona się przekłada 1 do 1 na wybór partii, tak, na którą się głosuje, polityków i polityczek. Bo tam rzeczywiście też mogą brać górę inne względy, tak, kwestie polityki socjalnej, ekonomicznej, kwestie kulturowe. To też pokazały ostatnie wybory, jakby dwie ostatnie tury wyborów, z którymi mieliśmy do czynienia, że no, może dochodzić do łamania praw człowieka w Polsce, a i tak ta partia ponownie, czy ta koalicja ponownie wygrywa, bo też trzeba pamiętać, że w Polsce dochodzi do pewnego rozdzielenia tematów i tematy związane właśnie z jakimiś kwestiami prywatnymi, a tak jest postrzegana na przykład aborcja czy prawa osób LGBT+, pozostają trochę w ukryciu, stają się tabu, stają się taką tajemnicą Poliszynela, o której się nie mówi, tak? O którą się jednak walczy trochę na własną rękę. No w szczególności tak, to dotyczy chyba bardziej aborcji i praw kobiet. I mam wrażenie, że społeczeństwu trudniej jest właśnie przy urnie, tak mówiąc metaforycznie, powiedzieć, że ja oczekuję, tak, takiego, a nie innego prawa aborcyjnego, niż właśnie ukryć to i pomyśleć sobie, dobrze, nie będę mówić, że ja potrzebuję aborcji, bo to jest wstydliwe, bo dotknie mnie jakiś społeczny ostracyzm i raczej postawię na jakieś inne kwestie i będę się kierować innymi kwestiami, tak, bardziej gospodarczymi przy dokonywaniu tego wyboru przy urnie. Więc rzeczywiście to jest zagrożenie, raczej, więc tylko że ono nie leży w braku świadomości społecznej, tylko w tym, że my ciągle nie potrafimy mówić o pewnych tematach, że ciągle one są stabilizowane i ciągle jest stygmatyzacja i zawstydzenie na tym tle.
I właśnie powiedziała Pani o zawstydzeniu w celu mówienia o tych tematach, które właśnie, jak Pani powiedziała, są zawstydzające i właśnie jak mówić o tych tematach, żeby to nie dochodziło do ostracyzmu społecznego i żeby to nie były tematy wstydliwe. I najkrócej rzecz ujmując, jak mówić o tych tematach, o tych sprawach.
Nie mogę mówić za wszystkich. To jak ja staram się o tym mówić, żeby normalizować te tematy, bo nic, co dotyczy osób, którym pomagam, moich klientów i klientek, nie może być dla mnie obce, kontrowersyjne, wstydliwe. Prawda jest taka, że ludzie po prostu potrzebują aborcji z różnych przyczyn. Z przyczyn zdrowotnych, tak, zagrożenia zdrowia fizycznego, ale też psychicznego, ale też z chęci zapanowania, kontrolowania swojego życia. Ja też lubię mówić, że aborcja jest kwestią rodzinną. Danie możliwości wyboru, czy chce się kontynuować ciążę, czy nie, i skorzystania z tej możliwości w ramach publicznego systemu opieki zdrowotnej, właśnie za darmo, w ramach ubezpieczenia, w lokalnym szpitalu, z empatyczną, profesjonalną opieką medyczną, no to jest oddanie sprawczości polskim rodzinom, a jeżeli chcemy prowadzić politykę prorodzinną, no to ta decyzja nie może leżeć w niczyich rękach poza właśnie osobami najbardziej zainteresowanymi.
Bo to one muszą zadecydować, na co stać ich rodzinę, jak ma wyglądać przyszłość tej rodziny, na co sobie mogą pozwolić, jak chcą, żeby to życie rodzinne, że to życie prywatne przebiegało. Więc ja lubię przypominać o tym wątku rodzinnym, o tym, że brak dostępu do aborcji może zabić i że to nie jest takie proste, że nie wystarczy wpisać w prawo gwarancji, że tak, w przypadku zagrożenia zdrowia czy życia trzeba ratować kobietę i można przerwać ciążę, a wręcz należy to zrobić, jeżeli oczywiście taka jest wola kobiety, osoby ciężarnej. Natomiast w prawie aborcyjnym sytuacja jest bardzo skomplikowana, to znaczy tutaj działa bardzo silnie efekt mrożący i stygmatyzacja i sam fakt, że aborcja jest tabu, jest kryminalizowana, jest tak restrykcyjnie uregulowana, sprawia, że nawet to, co w tej ustawie jeszcze jest, nie jest wykonywane. Więc paradoksalnie, żeby zapewnić bezpieczeństwo zdrowotne, żeby zapewnić ochronę życia kobiet i to, że one będą priorytetem w procesie leczenia, że one będą ratowane, to jest właśnie zliberalizować prawo antyaborcyjne, odstygmatyzować w ten sposób. Prawo kształtuje także świadomość. Więc jeżeli zdejmiemy to odium przestępstwa z tematu aborcji, to też będzie inny stosunek w placówkach medycznych do tego rodzaju procedury. I to bezpieczeństwo kobiet się zwiększy. Bezpieczeństwo kobiet nie tylko bezpośrednio związane z aborcją, z tym, że pacjentka przychodzi i mówi, że chciałaby tę ciążę przerwać, ale też związane z opieką okołoporodową. Różne sytuacje mogą mieć miejsce w trakcie ciąży, w trakcie porodu czy połogu i kobiety muszą mieć gwarancję, że one będą stawiane na pierwszym miejscu i że to ich zdanie będzie się liczyło, że decyzje medyczne będą z nimi konsultowane. I być może ktoś mi nie uwierzy, ale takie wnioski płyną z mojego doświadczenia zawodowego. Restrykcyjne prawo aborcyjne i to, jaki jest klimat polityczny wokół niego, to, że jest obwarowane odpowiedzialnością karną w polskim kodeksie karnym, właśnie sprawia, że kobiety nie są tym priorytetem, że nie mogą czuć się w pełni bezpiecznie, co też widać w sondażach, kiedy Polki są pytane, czy chcą mieć dzieci i dlaczego nie, jeżeli nie. I rzeczywiście jako trzecia odpowiedź pada to, że zachodzenie w ciąży w Polsce jest ryzykiem. No, to nie jest choćby z samego faktu stresu to nie są dobre uwarunkowania, żeby zachodzić w ciąży, tak? Kobieta w ciąży potrzebuje spokoju, a nie stresu, czy obawy, że coś może jej się stać i personel medyczny nie zareaguje prawidłowo, właśnie w związku z tym klimatem dotyczącym ciąży, dotyczącym tego, że płód nagle staje się ważniejszy niż kobieta, która być może może osierocić inne dzieci. Więc ten wątek zdrowotny, ten wątek rodzinny jest bardzo ważny i ja też lubię czasem mówić żeby wykonać takie ćwiczenie, tak? Zachęcać osoby słuchające do wykonania takiego ćwiczenia. Wyobraźcie sobie, że od pewnego zdarzenia zależy reszta waszego życia i ono może się zmienić o 180 stopni, całkowicie. I nagle nie macie nad tym kontroli. Ktoś inny, ale nie wy, o tym decyduje. I tak jest właśnie w przypadku aborcji. Więc jeżeli wytworzymy w sobie ten rodzaj empatii, ten rodzaj emocji, że jednak nie może być tak, że w tak fundamentalnych sprawach, a kwestia ciąży i kontynuowania tej ciąży taką sprawą jest, ona zmienia życie bezpowrotnie. W takich sytuacjach nie może być innego ośrodka decyzyjnego niż osoba, która w tej ciąży jest. I osoby, które ona zaprosi do tego procesu decyzyjnego. Natomiast nie politycy, nie lekarze, nie sędziowie, nie prokuratorzy, nie księża, nie sąsiedzi, nie całe społeczeństwo, tylko właśnie ta osoba, na której życie ta decyzja może mieć wpływ. To są moje sposoby na to, żeby temat aborcji normalizować.
Jeśli Zjednoczona Prawica przegra nadchodzące wybory, to co powinna zrobić opozycja właśnie w kwestii szeroko rozumianych praw kobiet, jak między innymi równouprawnienie na wielu płaszczyznach, czy też edukacja seksualna?
No zdecydowanie, jeżeli chodzi o ten ostatni temat, zreformowanie programów nauczania takiego przedmiotu jak wychowanie do życia w rodzinie, być może nawet zmiana jego nazwy, ale też efektywne zapewnienie, że te treści, które będą nauczane, rzeczywiście będą związane z edukacją seksualną, edukacją seksualności człowieka, a nie jakimiś zasadami dobrego wychowania czy pogadankami o przyjaźni, bo na to przeznaczyć można inne jednostki lekcyjne. Trzeba będzie też zadbać o to, żeby osoby prowadzące te przedmioty miały odpowiednie kwalifikacje i też potrafiły bez wstydu mówić o pewnych tematach. Natomiast też potrzebujemy rzeczywiście rozwiązań prawnych dotyczących luki płacowej, urlopów, elastyczności prawa pracy, jeżeli chodzi o kwestie rodzenia dzieci i tego, że i powrotu do pracy po na przykład urodzeniu dziecka, na jakieś cząstkowe części etatu z elastycznymi godzinami pracy, żeby można było te kwestie połączyć. Myślę też, że rzeczy, które są nie wprost związane z prawami kobiet czy z rodzicielstwem, ale jednocześnie bardzo silnie wpływają na decyzje, ale też komfort realizowania się jako rodzice, to jest poprawa sytuacji mieszkaniowej, poprawa sytuacji na rynku pracy, tak, czyli ochrona praw pracowniczych. No to tutaj cały czas jest przestrzeń na poprawę i na zmianę, tak żeby to bezpieczeństwo socjalne umocnić, bo to jest jedna z przyczyn, brak poczucia tego bezpieczeństwa socjalnego jest to jedna z przyczyn dla której dzisiaj w Polsce osoby nie decydują się na założenie rodziny. Oczywiście nie mówię, że jest to obowiązek, czy jest to jakiś cel nadrzędny, ale jednak wychodzi na to, że te osoby chętnie założyłyby rodzinę, tylko z tym zwlekają ze względu właśnie na niepewność mieszkaniową, na niepewność zarobków, również na niepewność dotyczącą katastrofy klimatycznej. To jest coś, co w pierwszym odruchu nie wiąże się z prawami kobiet, ale rzeczywiście pośrednio tak. Zresztą z prawami nas wszystkich. No ale żeby chcieć sprowadzić dziecko na świat albo żeby chcieć się realizować jako obywatel, obywatelka, no to też trzeba mieć poczucie, że będziemy za parę, paręnaście lat mogli żyć w jakichś godnych warunkach.
Właśnie tutaj zbliżając się powoli do końca naszej rozmowy, mianowicie nawiązując też do tego, co Pani powiedziała, jak duże wyzwania właśnie w kwestii praw kobiet, szeroko rozumianych praw kobiet stoją przed Polską właśnie w tej dziedzinie życia, żeby Polska stała się krajem na miarę XXI wieku.
To jest duże wyzwanie, bo przede wszystkim trzeba pokonać przeszkody mentalne. Politycy i polityczki muszą zrozumieć, że to nie ich światopogląd, czy nie ich osobiste przekonania, ale też nie ich intuicje, które często zawodzą, intuicje polityczne, są źródłem prawa powszechnie obowiązującego w Polsce. Należy wziąć pod uwagę realne potrzeby społeczne, które są już naprawdę dosyć mocno artykułowane. My wiemy, czego potrzebujemy, my wiemy, jak to prawo ma się zmienić. Wystarczy to tylko uchwalić i nie mówić po raz kolejny, że te kwestie muszą poczekać, bo najpierw ekonomia, bo najpierw właśnie gospodarka, bo najpierw kwestie międzynarodowe. To wszystko musi się dziać naraz. W życiu społecznym nie może być tematów ważniejszych i mniej ważnych. I to tak samo dotyczy praw kobiet. One w końcu muszą też symbolicznie stać się ważnym, wiodącym tematem w polityce państwa.
I na sam już koniec, jak Pani sądzi, czy do tego dojdzie?
Chciałabym, żeby do tego doszło, ale uważam, że nawet jeżeli dojdzie do zmiany władzy, jeżeli dojdzie do zmiany tak koalicji najpewniej rządzącej, to i tak będziemy musiały i musieli jako właśnie ten trzeci sektor, społeczeństwo obywatelskie, włożyć dużo pracy w to, żeby te nasze oczekiwania zostały zaimplementowane, żeby zostały wdrożone w życie. Więc jestem umiarkowanie sceptyczna, ale chętna do pracy nad tym, żeby kształt życia społecznego rzeczywiście się zmienił i żebyśmy w końcu odzyskały nasze prawa.
Bardzo dziękuję za rozmowę.